Siemanko, tutaj Paruwa kropka p l. Dzisiaj gramy sobie w Fortnite'a i będziemy rozmawiać, co się stanie w moim kanale. Tak, bo jeden raz zrobiłem taki film, o lama. Zrobiłem raz taki jeden film, co powiedziałem, że yy, coś nie będę nagrywał na YouTubie, no, no. To było, no bo musiałem, e, musiałem zrobić to, bo miałem niemiecki klan, a ja nie mogłem polski i niemiecki kanał zrobić. O, jeszcze był hit. Nie mogę to zrobić, bo no to, to trochę nienormalne, bo będę tutaj robił odcinki i tutaj. Gdzie on teraz poszedł? Otworzę trzeba lamę. Nie, jeszcze tu lama jest. Um, bo... A. Um, zrobiłem to, tamto i potem zrobiłem parę odcinków, ale potem nie robiłem. Parę robiłem, a po, potem nie robiłem. I no... I potem pomyślałem sobie, czemu nie robić znowu odcinki na paruwa kropka p l? I potem robię, robię. To są, musi być stepek. I chciałem i zrobiłem. Tam zrobiłem jeden odcinek yy, ten yy, Fortnite yy, tips dla antyterrorystów, to trochę napisałem źle ten opis. Napisałem trochę źle ten opis. No. No i tam, tam, pam, pam, od góry do dołu. Hmm. Eee. Oh. Dobra. No mamy już dopiero pięć kile. Chciałem tam nagrać odcinek, ale mnie nie było słuchać, teraz nie. No wiecie, chyba to bot. Bo się nie buduje, tylko patrzy. Ho. Albo on nic nie ma do budowania. Ale on skacze. O, zaczyna. Dawaj, nie mam shielda. Ale ty też nie masz i masz mniej. Mogę spaść.
Kurde, ja bez shielda. Dawaj, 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 szybko. Um, I co chciałem opowiedzieć jeszcze? A tak. Gdzie ja byłem? No, o tym kanale i potem zrobiłem tam odcinki i ten kanał jeszcze będzie. Więc na bank będzie ten kanał, nie skasuję go ani nic. E, będą normalne odcinki, streamki, pipinki będą też. Wszystko będzie. Dobra, strefa jest za mną, to wszystko nie będzie. O kurde! O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Dawaj, ale easy, trochę damage stracę, ale mam dwa milikity. O, ale mam teraz szczęście. Odpalaj go. Jestem, mam bigi. Ja nie mogę. Jakie szczęście można mieć takie? Dobra. Wszyscy ich chyba oni są. Jest tutaj. Ma dwa hity. Ale noob. On nie ma nic do budowania. Kurde, ja już nie mam dobrego shielda. On się schował w busiu. Kurde! Nie!
Ło! To było teraz wielkie szczęście. Ło, jestem mini. Ale ja mam teraz szczęście tej rundzie. Dawaj, dawaj, dawaj. Mogę naładować to. Pokonałem jakiegoś szwicera. Znaczy nie, to nie był taki szwicer, bo nie budował tak dużo. Dobra. Zbieramy tam darmowe shieldy. Tylko sobie nie będą mnie snajpować. No i siedemdziesiąt pięć. Może znajdę jeszcze jeden. Nie, idziemy do strefy. A słyszałem kogoś tutaj u mnie. Jest coś tu? O, Skar! Na ostatniej rundzie Skarek. Będzie easy win. To tylko zrobię taki odcinek, co uda mi się. Gdzie on jest? Widzę go. Kurde!
A dawaj, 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 dawaj. Dziękuję za obejrzenie. Wygraliśmy. Ym... Myślałem, że nie wygram, ale wygrałem dziesięć rund, dziesięć kill. Um, nie zapomnijcie lajka, subika, dzwoneczkiem. Um, I dziękuję za obejrzenie. Ładny winek. dziesięć kill. Myślałem, że mi się nie uda. Ale <laughs> zabiłem go ojca z karem. Zabiłem go ojca z karem, dobra. Um, życzę wam miłego dnia jeszcze i siemka.